Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Dungeons i w tym odcinku w końcu pokusimy się o Ancient Hunts, zapolujemy na złote karwasze. Mam nadzieję, że e, przyda wam się taki poradnik, sprawdzimy sobie, jak wygląda receptura, jak to zrobić, jak wygenerować mapkę, żeby wydropiły nam te złote karwasze, które wszyscy polujemy, wszyscy chcemy je mieć. Także zapraszam bardzo gorąco na odcinek i lecimy. Ale bardzo ważna rzecz y, ogólnie przy Ancient Huntach i projektowaniu tych wszystkich mapek, generowaniu tak naprawdę, gdzie szukacie swojego wymarzonego itemku, naszym przewodnikiem jest oczywiście tabelka Excelowa wprost od oficjalnego Discorda Minecraft Dungeons, y, angielskiej oczywiście wersji. Taka tabelka, która nam tłumaczy, która runa co robi i za co odpowiada i gdzie takie runy możemy znaleźć, oczywiście w jakiej broni, w jakim artefakcie, jaka zbroja daje jakie runy, wszystko macie w tej tabelce, zerknijcie sobie teraz, pojawia się wam na ekranie. Też link do wglądu, do pobrania tej tabelki jest w opisie tego odcinka, koniecznie zerkajcie, bo to jest podstawa do projektowania tych mapek, do generowania mapek, to jest nasz przewodnik w tym, w tym rodzaju rozgrywki. Ja sobie tutaj też oczywiście to otworzę i zobaczcie na to. Nas interesują karwasze, tutaj po angielsku tak zwane gauntlets. Wymagane runy po lewej stronie. Zobaczcie, że mamy wymagane raz, dwa, trzy, cztery runy. E, zaznaczone kolorkami, też o specyficznym wyglądzie. E, to też przyjrzyjcie się teraz szczególnie. Mm, I za pomocą tych czterech run generujemy Mushroom Ancient, czyli e, grzybkową mapkę e, starożytnego grzybka tak naprawdę, no, tłumacząc tutaj krzywym angielsko-polskim. E, I możemy wydropić między innymi katanę, Ghostly Armor, Dual Crossbows albo Gauntlets i to nas najbardziej interesuje, bo to są po prostu rękawice i różne odmiany tych rękawic. Najważniejsza tabelka jest właśnie tutaj, gdzie mamy Cheapest Offerings, czyli najtańsze źródło tych run tak naprawdę i właśnie tutaj mamy dosyć prostą sytuację, bo wymagane są tylko trzy itemki i właśnie za pomocą tylko trzech itemków możemy zdobyć, wygenerować tą mapkę i to są daggerki lub swordy. Jeżeli chodzi o armor, jest to Mystery, Mystery Armor, czyli nasz, yy, nasza tajemnicza zbroja. Z artefaktów jest to piórko albo butki szybkości i tyle. No i co? No i robimy to tak naprawdę. Dobra, szukamy teraz sworda jakiegoś. Tutaj widzimy, że jest ta właśnie literka T jakby. Yy, a zaoferujmy ten przedmiot. Okej. Tutaj mamy już włożone. Teraz sobie dodamy może coś do artefaktu. Tutaj też musicie kliknąć odpowiedni kwadracik. E, mamy piórko lub butki szybkości, a że butki szybkości mam chyba tylko dwie sztuki. Tak? A może być. Dajmy sobie. I za pomocą tych butków generuje nam się ta literka S, która jest po lewej stronie jako pierwsza. Dobra, mamy już dwa składniki. Teraz została nam zbroja.
która powinna mieć w sobie te dwa, dwie, te dwie runy pozostałe i tak to też jest. Tutaj też e, spróbujcie się przygotować przed uruchamianiem tego wszystkiego. Mm, ja sobie tylko tutaj wybiorę taki, który mi jest najmniej potrzebny. Oczywiście patrząc na zaklęcia. Yy, p, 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 p. A weźmy sobie, może być nawet i to. Dobra, i zobaczcie na to, już mamy wygenerowaną mapkę. Są te cztery runy założone i automatycznie pojawił nam się tutaj krowi level, jakby taka krówka. Jest tutaj pokazana szansa na spotkanie starożytnego czterdzieści sześć procent i średnio pół starożytnego na mapkę. No i jakby to zwiększyć, oczywiście nie mamy innej opcji i musimy zainwestować nasze biedne punkty zaklęć. Ja mam ich sto dwadzieścia siedem, no troszeczkę levelu mi przybyło. No i dla tutaj celów odcinkowych daję sobie to na, to na maksa, żeby mieć pewność minimalną, dziewięć procent brakuje do stu procent, ale wydaje mi się, że nam się poszczęści i te karwasze dropną. Oczywiście też nie ma stuprocentowego drop rate'u i tutaj też mamy dziewięćdziesiąt jeden procent na wydropienie jednej z tych czterech itemków. Do wyboru katanę, Ghostly Armor, Dual Crossbows albo właśnie te nasze karwasze i na to właśnie jest dziewięćdziesiąt jeden procent. To naprawdę trzeba mieć mega szczęście, no ale potwierdźmy to, róbmy, kliknijmy i teraz wybieramy sobie naszą, nasz poziom trudności, apokalipsę. No ja nie będę tutaj ryzykować, że mi nie wyjdzie. Wezmę sobie apokalipsę plus trzynaście, no aktualnie jestem w trakcie progresowania. Moja aktualna moc to sto osiemdziesiąt, tak jak tutaj pokazuje nam gra. No i spróbujemy. No to też zwróćcie uwagę na to, że starożytne łowy są bardzo wymagające, czasami mogą was zdziwić, także nawet radziłbym wybierać sobie niższy poziom trudności, ale ja postaram się, dam z siebie wszystko w tym odcinku, żebyście mieli to od początku do końca. No i zapraszam na oglądanie, lecimy w tym, rozpoczynamy. Okej. Tutaj też pilnujcie, żeby sprawdzić każdy zakamarek. Dzisiaj trochę taki gameplayowy odcineczek będzie. No jednak nie, no nie chcę tutaj, nie da się ukryć, że Ancient Hunty są dość długimi wyzwaniami, tymi starożytnymi polowaniami. A szczerze mówiąc wolę wersję angielską, tak troszeczkę łamię ten polski mi się z angielskim. Wolę, wolę jednak, jak po angielsku na to mówimy. O, już pierwsze tutaj mamy bosiki nasze, jakieś zaklęte mobki. Dobra, jeszcze tutaj grzybka sobie uruchomię. Fajnie, fajnie. No i ci nekromanci, kurczę, są zawsze tacy upierdliwi. No ale dajemy radę, dobra. No to już dalej nie można tutaj za bardzo przejść. Wydaje mi się, że się pilnowałem i nie ominio-, nie ominąłem żadnej ważnej miejscówki, żadnego ważnego przejścia. Yy, strzałka pokazuje w drugą stronę.
No ale ja tutaj, tak jak mówiłem, muszę sprawdzić wszystkie zakamarki. Oj, oj. Wyjątkowo paskudne miejsce z Jungle Awakens. Nie cierpię, nie cierpię po prostu tych golemów. Dobra, wejdźmy im tutaj na górę, bo mnie totalnie wkurzają już. Golemki, proszę mi stąd autować. Okej. Wiedźmy też. Rzucają w nas tylko jakimiś chemikaliami. Można się tylko domyślać, co to może być za fioletowa chmura. O nie, i creeper. Dobra, pierwsza śmierć. No ale chyba damy radę. Nie ma innego wyjścia. Dobra, lećmy za strzałką. Oby prowadziła do bosika. Okej, jest, znaleźliśmy wyjście. Tutaj też już nic nie ma. Okej. Tutaj też czysto. Więc wchodzimy. Zobaczymy, ile jeszcze jest mapek. Chyba jeszcze ta i jeszcze jedna ewentualnie będzie. Okej, tu już mi się bardziej podoba. Niebieskawy taki klimacik. Jest dobrze. Okej, emeraldy się przydadzą, bo już w sumie wydałem tyle kasy u Kowala, a to jeszcze nie jest ostateczny level item, jaki chciałem docelowo mieć. To dopiero początek. Dobra, nekromantę musimy tutaj dojeżdżać pierwszego. Wszystkich zaklinaczy i inne badziestwa, które są naprawdę upierdliwe. Dobrze, że nie mamy jeszcze geomanty żadnego tutaj. No i oczywiście łucznicy. Jak mogłoby ich tutaj zabraknąć? No ale przynajmniej mniej tych golemów już jest, które skaczą nam na głowę. Oho, wywołałem wilka z, z lasu już. <laughs> O nie. Dobra. Fajnie nam dropią te potionki życia, znaczy te potionki do attack power. Wszystko fajnie to wychodzi nam nawet. No ale dobra, już tutaj trochę czasu mija. O, tu już jest wyjście z misji, dobra, czyli coś ominęliśmy. Tego nie chcemy jeszcze wychodzić. Musimy szukać, musimy szukać jeszcze, bo ominęliśmy miejscówkę z bossem. Spróbuję pójść może cofnąć się i w którąś ze stron, lewą albo prawą, może pójdźmy na lewo. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Pajączki, okej, pajączki już bardziej lubię.
Okej. Nieźle, nieźle. Dobra, jakoś to śmigamy sobie. Powiem wam, że poziom trudności jest na styk. Na styk trzeba uważać mega. Nie szarżować, bo można się zdziwić. No ale okej. Teraz drugą stronę. No musi tam coś być, no szczerze mówiąc. Mapy są ogromne, szczególnie jeżeli traficie na jakieś netherowe mapki. To jest mnóstwo eksplorowania. Też oczywiście można sobie gierkę zapisać. Macie nową opcję w menu gry, powrót do punktu kontrolnego. Chociaż jeszcze nawet tego nie sprawdzałem. Fajnie, gdyby, gdyby to działało w momencie, w którym wam crashuje gierka. O! Tu jest miejscówka i tutaj mamy goldzik. Dobra, to jest jaskinia z goldem. Też uważajcie, na końcu mogą czekać niezłe bossy. Dobra, jesteśmy niewidzialni. No i mamy naszych tutaj ulubio- ulubieńców. Kościotrupki z tarczami. O, i pięknie, to nam się przyda. Ile mamy tego golda już? siedemset osiemdziesiąt prawie. Spoko, fajnie to nawet idzie. Dobra, wychodzimy sobie stąd i lecimy do następnej miejscówki. Może tam się uda. O, niestety, tutaj powinno być właśnie przejście. Kolejny portal, dobra, tego nie mamy. Dobra. Oj, mamy bossa i to niezłego. Dobra, poczekajcie, czekamy aż <laughs> grzybek się zregeneruje. O, tam będzie trzeba na pełnej wjechać. Dobra, na ostro, dobra, idziemy. Ojej, giń, muszkaro. Dobra, jabłko trzeba sobie zażyć. No ale dziwnie wygenerowało taką dosyć dużą tą jaskinię. I aż trzy kuferki. No tutaj jest cacy, całkiem fajnie. Dobra, wracamy, wychodzimy. I sprawdzimy kolejną miejscówę. Tam coś chyba ominęliśmy, coś mi się tak wydaje. Albo mam totalnego pecha. I te dziewięć procent niestety zabrakło do bossa. Dobra, tutaj mamy wyjście, więc sobie zapamiętujemy i idziemy w prawą stronę, bo tam nas jeszcze nie było.
Przydałyby się budki szybkości. O, tutaj jeszcze, a może pójdźmy w tą stronę. Unikajmy tej lawy. Tutaj coś jest. Nie ma, a zobaczcie, też jest taki slocik jakby miejsce na, na wygenerowanie portalu. O, tu jest portal, dobra, wchodzimy. I jest! Mamy miejscówkę z grzybkami. Tu zobaczcie, że jest charakterystyczne e, otoczenie, charakterystyczne tło. No i dobra, trzymamy kciuki, trzymamy kciuki, żeby nam się coś zrespiło. Okej. A, musimy kliknąć. <laughs> Boże, już z tego wszystkiego. Dobra, alarm poszedł, mamy krowę. Lecimy, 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 lecimy. No i niestety, niestety, ale mamy tym razem upiorną zbrojkę i w tym momencie powinny, jak się wam poszczęści, powinny wam dropnąć karwasze, ale nam tutaj się udało właśnie upiorną zbroję na sto osiemdziesiąt level item, jest oczywiście złocona. No, karwasze mam mniej więcej tutaj też od was sprezentowane, tutaj też mi się poszczęściło z rękawicami wcześniej już w poprzednich, poprzednich razach, ale to jest ogólnie receptura. Właśnie dzięki takiej specyfikacji run możecie wygenerować mapkę, której szukamy sobie właśnie tych karwaszy. Nie jest stuprocentowej szansy, ale jest największa szansa właśnie, żeby to zdobyć, żeby to zrobić. I życzę wszystkim powodzenia, dużo szczęścia. No i dajcie koniecznie znać, czy wy już macie swoje wymarzone złote karwasze, czy jeszcze szukacie, czy jak to wygląda u was, czy jest ciężko, czy nie. Piszcie w komentarzach, a ja lecę dalej farmić oczywiście Apokalipsę plus dwadzieścia pięć. Dzięki wielkie za oglądanie, wszystkie subiki, komentarze, lajki i na razie widzimy się w następnym odcinku. Na razie siemanko, hej!